Więc istnieje dużo kontrowersji wokół tego, czy dane na temat skutków in vitro są rzetelnie raportowane, czy nie. Jednym z takich elementów i wskaźników, który mówi, że można by to robić w miarę rzetelnie, to jest na przykład zachorowalność na siatkówczaka. To jest nowotwór dna oka, który się pojawia na skutek odziedziczenia defektywnego genu od jednego z rodziców, albo mutacja może się pojawić, jak mówimy, de novo. I wykazano, najpierw w badaniach holenderskich, później we Francji, że siatkówczak występuje pięć razy częściej po in vitro niż po zapłodnieniu naturalnym. Gdybyśmy wzięli jeszcze pod uwagę to, że wszystkie przypadki, te, które opisano i badano głębiej, to okazało się, że to są przypadki siatkówczaka, który powstał de novo. Czyli wtedy należałoby przyjąć, że częstość mutacji prowadzących do tego siatkówczaka jest dziesięć razy większa po zapłodnieniu in vitro niż po naturalnym poczęciu. I dlaczego to budzi takie kontrowersje? I, i wzbudziło zresztą w świecie nawet dyskusję na ten temat. Otóż po pierwsze, gdyby przyjąć, że częstość występowania tego nowotworu występuje, jest taka sama jak po in vitro, jak i po zapłodnieniu naturalnym, to pytanie, powinniśmy ich mieć, tych przypadków opisanych pięćset, czterysta może? A wszystkich w literaturze znalazłem chyba piętnaście. To jest pytanie, gdzie reszta? Dlaczego w raportach nie ma innych przypadków raportowanych po y, zapłodnieniu in vitro? Przecież one powinny być, a ich nie ma. Czyli nie raportuje się, te wyniki nie są rzetelne i nie należy się za bardzo opierać na tym. Po drugie, mówi się, że po in vitro nie ma więcej defektów genetycznych niż po naturalnym poczęciu. Otóż in vitro zaleca się osobom i parom, gdzie w tle bezpłodność jest warunkowana defektem genetycznym. To może być defekt, który bezpośrednio powołuje, powoduje tylko i wyłącznie niepłodność, ale możemy powiedzieć, niepłodność to nie jest defekt, bo w następnej generacji mój syn też może mieć dziecko po in vitro. Wobec tego to żaden defekt. Jeżeli to jest bezpośrednio powodowane defektem na przykład w chromosomie Y, to można tak powiedzieć. Tylko że część Ludzi kwalifikowanych do in vitro, kwalifikowanych jest dlatego, że występuje u nich inny defekt. Często to się określa jako tak zwaną zrównoważoną aberrację chromosomową. To znaczy informacja genetyczna tego człowieka jest zupełnie poprawna, on jest zupełnie zdrowy, tylko że ma dwa garnitury chromosomowe, które do siebie za bardzo nie pasują. W naturze dzieje się tak, że jeżeli się to stwierdzi w mejozie, to znaczy jeśli w procesie naturalnym stwierdzono, że te dwa garnitury od mamy i od taty nie pasują za bardzo do siebie, nie produkuje się gamet. Jeżeli się nie produkuje gamet albo produkuje ich bardzo niewiele, to mamy osobę bezpłodną, niepłodną. W przypadku mężczyzny można pobrać przez biopsję jąder jakieś komórki haploidalne, które wyglądają na plemnik, że się wstrzykuje do komórki jajowej i mamy rozwijający się zarodek, może się urodzić dziecko. Nie ma cudów. W takim przypadku częstość występowania defektów musi być wyższa niż w nat- przy naturalnym poczęciu. Naturalnie ten człowiek nie mógłby mieć dzieci, bo natura tego zabrania. Natomiast w tym przypadku in vitro jak gdyby łamie tę barierę i łamiąc tę barierę zwiększa częstość występowania defektów. Tego się obejść nie da, bo nie możemy badać pojedynczych plemników na wystąpienie defektu, bo jak zbadamy taki plemnik, to już go nie ma.